Siemka wszystkim, Góry Sowie. I krótko relacja z terenu, jak ja to zawsze wam pokazuję. Oczywiście jestem w terenie, sam, wokoło przyroda, las, zero ludzi. Jest mój plecak, dookoła mnie są skałki, tam u góry też są takie skałki. Powiem wam, jest zarypiaszczo. Stoję na takiej skarpie. Podejdę kilkadziesiąt metrów w dół. trzydzieści, czterdzieści. Kamera oczywiście tego nie pokaże. Zawsze mówię, że kamera nie pokaże. Trzeba samemu się przejść i doświadczyć pewnych rzeczy w życiu. Robię sobie przerwę na posiłek i oczywiście zestaw szwendacza, swojsko kiełbasa z Miechowic, bułeczki z Dino, banany z Dino, czekolada z orzechami, konserwa wojskowo. Czy ja to zjem teraz? Nie wiem. Jak nie zjem teraz, to zjem później. Proste jedzenie, prosty posiłek, no ale nikt mi nie powie, że w takich okolicznościach przyrody ten posiłek nie będzie smakować. Będzie smakować i to jeszcze jak. Pozdrawiam wszystkich z tego miejsca. Trochę się posilę i lecę dalej. Ogólnie wam powiem, jest zarypiaszczo, trochę słabo widoczność, bo chmury siedzą w górach, ale popatrzcie sami.
Normalnie baja. Jeszcze raz pozdrowionka dla wszystkich, którzy mnie oglądają, chcą oglądać moje skromne filmiki. Trzymajcie się zdrowo. Do następnego. Siemka.